Aura Centrum Olsztyna ponownie wita swoich klientów. Od 28 listopada możemy znowu odwiedzać sklepy i butiki znajdujące się na terenie centrum, jednak musimy pamiętać o kilku podstawowych zasadach.
Zasłaniamy usta i nos, dezynfekujemy ręce i stosujemy odstęp minimum 1,5 do 2 metrów. Punkty do dezynfekcji rąk dostępne są dla klientów na każdym wejściu do galerii. Są umieszczone również na wyjściach z toalet. Na każdym piętrze również dostępne są na wyjściach z parkingów. Oczywiście jeśli klient zapomni maseczki, maseczki są dostępne w większości naszych punktów, również w sklepach odzieżowych. Można je kupić w aptece, w drogeriach.
O maseczkę możemy poprosić także ochronę obiektu. O utrzymaniu dystansu społecznego przypomną nam naklejki, które pomogą nam przede wszystkim na terenie strefy gastronomicznej. W trosce o bezpieczeństwo klientów pasaż, toalety, poręcze i inne powierzchnie dotykane przez klientów są regularnie dezynfekowane.
Zachowujemy wszelkie standardy i normy bezpieczeństwa. Jako galeria handlowa zdobyliśmy certyfikat międzynarodowej organizacji Safe Shopping Centers. Certyfikat ten głosi, że galeria handlowa Aura jest galerią spełniającą najwyższe wymogi i standardy bezpieczeństwa.
Kiedy już postanowimy odwiedzić Aurę, pamiętajmy o przedłużonych urodzinach aplikacji Sezam. Już niedługo dzięki naszym paragonom będziemy mogli wygrać wiele atrakcyjnych nagród, w tym samochód osobowy.
Za dokonane zakupy na kwotę minimum 30 zł można zarejestrować każdy paragon powyżej tej kwoty i zdobywać punkty. Te punkty z kolei możemy wymieniać na nagrody, które są dostępne od ręki lub też do wygrania w specjalnych konkursach, jak między innymi teraz ten trwający Sezamowe Urodziny. W konkursie Sezamowe Urodziny przede wszystkim nagrodą główną jest samochód Citroen C1 oraz dwa rowery.
Na zbieranie punktów mamy czas do końca roku. Ogłoszenie wyników nastąpi 8 stycznia w formie online, a nagrody główne wygrają te osoby, które w terminie trwania konkursu zarejestrują swoje paragony i zdobędą największą liczbę punktów. Aktualnie obowiązujące zasady oraz informacje poświęcone programowi lojalnościowemu Sezam znajdziemy na stronie Aura Centrum Olsztyna.